Cześć, siemanko moi drodzy, to ja, Miss Zgaga Aga i mam tutaj, zobaczcie, o matko jedyna, całe takie wielkie pudło nowości, nowości i już pewnie myślicie, a to pewnie Super Zingsy. Nie, nie, nie! Mylicie się, to nie są Super Zingsy. Tym razem są to najnowsze Super Things. I mam tutaj pełno różnych pudełek niespodzianek, jakichś zestawów. Nawet zobaczcie, gazetka jest i czekajcie, tu jeszcze coś takiego, o, dużego widziałam. O matko jedyna, jakiś chyba pojazd to jest. Nie mam pojęcia, co on będzie robił, ale zaraz to zobaczymy, przetestujemy, więc słuchajcie, zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, tak najlepiej 10 tysięcy, żebym coraz częściej otwierała jakieś, wiecie, nowości na moich filmach. I oczywiście nie zapomnijcie też o zostawieniu subskrypcji na moim kanale. A teraz lecim otwierać Super Things, Super Things, tin, tirin, tin, tirin. <laughs> Seria najnowszych Super Things nazywa się Sekretni Szpiedzy, a ten mi tutaj trochę wygląda jak Mojo Jojo. Kojarzycie tego Mojo Jojo z Atomówek. Lecimy w takim razie od pierwszych tutaj saszetek niespodzianek. Wezmę tak trochę o ze środka, bo wydaje mi się, że tak na początku to może tam, wiecie, nie będzie od razu jakichś rzadkich. I zobaczcie, w ogóle nawet te saszetki takie inne kolory mają, troszeczkę inaczej wyglądają. Dobra, ale chyba muszę wziąć tutaj moje nożyczki i kogo pierwszego trafiliśmy? Puszka! Puszka z pomidorami? Nie, to pewnie jest puszka z farbą. Mam tutaj też oczywiście całą listę i w ogóle widzę, że tu jest, zobaczcie, klucz normalnie jak do drzwi. <laughs> Śmiesznie wygląda. O nie, czy tu jest tarka? Tarka do na przykład, nie wiem, marchewki. I widzę, że tu jest jeszcze, zobaczcie, rozpisane, że zmieniają kolory, słuchajcie, te figurki. Nazywa się Walczący Koń, ale wygląda jak dinozaur, albo nie wiem, albo coś mi się po prostu pomyliło. Kolejny, czy uda mi się coś tutaj trafić tak szybko rzadkiego? No niestety chyba nie bardzo. A to? Brudne naczynia? O nie! <laughs> Serio, brudne naczynia. W ogóle ja, słuchajcie, w domu nie mam zmywarki. Powiem wam, nienawidzę myć naczyń w zlewie. Zmywarka to jest luksus, kiedyś sobie zamontuję, to na pewno. O, proszę bardzo, i kosz na śmieci, ale taki widzicie z segregacją. Jak na razie nie ma nic rzadkiego. O, tareczka! Super, dobra, tarka mi się mega podoba. To jest mój na razie ulubiony Super Things, serio, tarka. Teraz dajcie mi tutaj jeszcze jakieś warzywo i spróbuję starkować to. Oj, klucz! Ale beka o tych, co mówiłam na tej liście, że są fajne, to trafiłam. No halo, jakiś srebrny, proszę. Niech się trafi jakiś jeden rzadki.
Mamy ser! Dawać, gdzie ta tarka jest teraz? Wydaje mi się, że oni, wiecie, normalnie się nie lubią, bo widzicie, jeden ma te żółte oczy, drugie białe, więc pewnie to są przeciwnicy, ale mi się wydaje, że oni bardzo się kochają. <laughs> Tutaj będzie coś rzadkiego. Mówię wam, patrzcie, patrzcie. No dobra, jednak nie, jednak nie. Co to jest? A plus? Że niby jakaś... A to jest tablica chyba, widzicie, tu jest, że kreda i A plus, że ocena. Dobra, ciekawa sprawa, ale dobra. Teraz tutaj będzie coś rzadkiego, patrzcie. Patrzcie. Dobra, jednak nie, jednak w kolejnej będzie coś rzadkiego. O, widzicie, top secret informacje są w tej kolejnej saszetce. Tutaj będzie coś rzadkiego, patrzcie. Patrzcie na to. <laughs> Teraz w którejś z tych będzie coś rzadkiego, patrzcie. Patrzcie. O! O! Nie. Czy on jest rzadki? Ma coś srebrnego, ale chyba nie jest rzadki. To jest, moi drodzy, niby ten walczący koń. Przecież to jest dinozaur jak nic, no. Na pewno to jest dinozaur. To nie może być koń. Oni mnie coś tutaj w konia robią, nie? Kaczka? Ja nie mogę, ale wypas! Nie no, czaderski jest ten Super Things. Przecież to jest totalny wypas. Dobra, zmieniam jednak. To jest mój najbardziej ulubiony z tej serii. Serio. To jest najbardziej mój ulubiony. Dobra, ostatnia saszetka i lecimy samochody otwierać. Może tam trafię coś rzadkiego, bo to po prostu... Myślałam, że to kolejna tarka, ale to jest walkie-talkie. Uwielbiałam coś takiego za dzieciaka się bawić. To po prostu była najlepsza zabawa. Pamiętam, od chrzestnego dostałam. Nie wiem, na jakieś urodziny, czy na święta, czy coś. I biegaliśmy po górkach, po naszych tam krzakach naokoło, gdzie mieszkam i po prostu się tym bawiliśmy. Było super. Tutaj mamy przeróżne pojazdy, spyjety się nazywają, czyli pojazdy właśnie szpiegów. I w ogóle ten mnie bardzo ciekawi, bo wygląda trochę jak jakiś rekin. I tutaj gdzieś jeszcze jakiś był taki ciekawy. O, widzicie tego łapacza, co on będzie tak gniótł? Tak kleszczami łapał? Mega duże jest to pudełko, więc wydaje mi się, że tutaj no ten pojazd będzie łomatko. Mamy tutaj, widzę, kolejne dokumenty. Top secret. Uwaga. Aj, oj, czekaj. <laughs> Źle trafiałam w dziurę, dobra. Więcej tutaj widzę nic nie ma, jest tylko jeszcze lista i teraz uwaga. Czy on kogoś zje... A jak jeździ, to to się zamyka? Nie. Chyba nie, czekajcie, jak to działa? Co to? To ma jeszcze strzelać? Aha, okej, to już to zgubiłam w tym <laughs> momencie. To strzela, a nie pożera, ale jaja. Ten pojazd też mnie bardzo ciekawi, co on będzie robił. Czy też będzie strzelał, czy będzie jednak właśnie gniótł tutaj nasze zingi. O, co trafiliśmy? O, myślałam, że to już jakiś rzadki, srebrny, ale niestety nie. To jest kolejne walkie-talkie. I uwaga, uwaga, co będzie to robiło? O, rzeczywiście! Uuu, to wygląda, wiem jak co. Jak jakiś taki chrabąszcz, czy wiecie, robak, co tak właśnie łapie i zaciska. Kaczko, kaczko, przyszedł na ciebie czas.
Mam cię, mam cię, odlatuję. W szczegół, że nie ma kierowcy, ale trudno. Dobra, ale teraz tutaj będzie rzadki. Patrzcie, teraz już to czuję. Czuję to po prostu w kościach. Będzie rzadki. Uwaga! Kolejny walkie-talkie. Mam tutaj jeszcze taką przepiękną srebrną puszkę. W środku znajduje się 5 ekskluzywnych właśnie Super Thingsów, które można znaleźć tylko i wyłącznie tutaj. Ale teraz ja muszę otworzyć tutaj tą gazetkę, bo tu jest, zobaczcie, saszetka i na pewno tu będzie coś rzadkiego, na 100%. O, ja w pierwszej chwili tego nie zauważyłam. To jest wielki, zobaczcie ten. O! Wielki Super Things i okulary, ale jazda, tu można pewnie sobie twarz przyłożyć. Dobra, tu są pewnie jakieś, wiecie, komiksy i tak dalej, pewnie jeszcze jakieś tam różne zadanka do wykonania, ale uwaga, tutaj ta figurka była w środku i patrzcie, tu będzie coś rzadkiego. Ser, kolejny wściekły, śmierdzący ser, ale nie, on ma dziury. Ja ogólnie uwielbiam właśnie sery z dziurami, nie wiem czemu. Po prostu jak ser ma dziury, to jakoś mi się go lepiej je. Też tak macie? I tu jeszcze w gazetce było coś takiego dziwnego, a la domek. Co to jest, taka kapsuła czy coś takiego? I tu widzę, mamy klucz <laughs> kolejny do kolekcji. A nie, ja wiem, co to może być. Tutaj można wodę nalać, tą ciepłą albo zimną. I wtedy sobie tutaj tą figurkę, widzicie, wkładamy i moczymy ją, cyk, cyk, cyk. I wtedy nam, wiecie, zmienia kolor, no nie? No ale dobra, teraz tutaj będzie coś rzadkiego. <laughs> W ogóle, jak ja do końca odcinka nie trafię nic rzadkiego, a będę cały czas tak mówiła, to serio zwariuję tutaj. Dobra, ale tutaj już będzie. Uwierzcie mi, uwierzcie mi. Co to jest? On ma gąbkę, myje się, a to jest niby szampon i tutaj gąbkę trzyma, a tu się wylewa. Ja w pierwszej chwili myślałam, że to jest jakaś bita śmietana. <laughs> Mam tutaj, zobaczcie, dwa wielkie pojazdy, które nazywają się Kazoom Racer. Jest niebieski i czerwony, no i zgadnijcie, którego otworzę. Zgadnijcie, no zgadujcie, piszcie w komentarzach, którego otworzę. No wiadomo, że czerwonego, oczywiście, że czerwony, chociaż niebieski kolor też bardzo lubię, no ale wiecie, czerwony dla mnie jest ładniejszy. Tym, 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 tym. Dobra, trochę chyba go za słabo zakręciłam, ale widzicie, jaką ten samochód ma funkcję? Normalnie siedzi sobie Super Things na spinerze i można go, słuchajcie, wysadzać. To nawet można tutaj, widzicie, naładować, że będzie w tym momencie jakby w samochodzie, no nie?
I może po prostu raptem sobie z niego się katapultować, jeżeli, nie wiem, stwierdziłby, o nie, jednak nie wygram tej walki, trzeba uciekać. Szkoda tylko, że tutaj ta lampka, która jest, to się, słuchajcie, nie świeci. To by wtedy w ogóle był mega totalny wypas. A tutaj jeszcze jak sobie tą kapsułę tak włożymy i będziemy nią przekręcali, to wyciągają się jakby takie skrzydła, więc nie wiem, to ma chyba sugerować, że ten motocykl jest jakiś, wiecie, latający? <laughs> No nie wiem. Trochę dziwna sprawa, żeby motocykl latał, no ale wiecie, tam w ich świecie to jest wszystko możliwe. O, jak fajnie jeździ. Zaczepiście, tak fajnie, płynnie. Wow, super. Ja w ogóle jak byłam mała, to wolałam się bawić samochodami, wiecie, niż lalkami. Miałam jedną lalkę i spaliłam jej włosy, więc... <laughs> Okej, teraz tutaj będzie rzadka figurka, patrzcie. Patrzcie, jak Aga trafia rzadką figurkę. Patrzcie, patrzcie! Mówiłam, mówiłam, wiedziałam, że kiedyś się uda i to jeszcze złota! Ojej, nie spadaj. Jeszcze złota! No tak to może być właśnie, moi drodzy. Co to w ogóle jest? To jest chyba taki ten palnik. Mój tata czymś takim rozpala grilla zawsze, bo po co się tam bawić w jakieś zapałki, tylko on bierze palnik od razu i palnikiem podpala węgiel. Lord Torch, a jego wrogiem jest Hard Lock, czyli safe. A, że niby wiecie, palnik do sejfu, że palnik niby sejf otwiera, czaję bazę. Wiecie, czego ja tutaj nie sprawdziłam? Czy tu jest jakiś mega rzadki, taki wiecie, ala jak był, nie wiem, Enigma albo Profesor K w Super Zingsach. A, tutaj jeszcze mamy rozpisane te różne... A, takich domków ja nie mam. Czy mam? Muszę ich zaraz sprawdzić do tego kartonu, ale chyba ich nie mam. Dobra, czy mamy tutaj jakiegoś właśnie takiego mega ultra... O, jest! Patrzcie, jest! Oculus Max. A, i on zmienia kolor, dobra. Nie no, to jest ziemniak na pewno! <laughs> Na 100%. To musi być ziemniak! No patrzcie na to, znalazły się. Tutaj mamy te różne domki, ale ja prawie bym je przegapiła. Już chciałam, wiecie, kończyć odcinek. Tu jeszcze znalazłam, zobaczcie, takie zestawy. Uuu, jaki tu jest fajny, duży miecz. I właśnie tutaj mamy zawsze też jakieś figurki ekskluzywne, tak mi się wydaje chyba, które można tylko i wyłącznie w tych zestawach trafić. Tutaj tak samo mamy, o widzicie, na przykład jest ciastko, ale jest w innym kolorze, bo jest brązowe. I tutaj w tych ich domkach jakby, chociaż to bardziej są, nie wiem, czy to są domki, czy jakieś kapsuły, albo po prostu w beczkach siedzą. Mamy też złoty specjalny, więc może właśnie to czekało, słuchajcie, na koniec, żebym po prostu trafiła jakiegoś złotego. O matko, jakie to jest duże. Mega duże, a tu w ogóle jest chyba jakiś potwór spaghetti. Dobra, to otwórzmy O, te dwa domki i uwaga, patrzcie. Tu będzie rzadki super domek. Mówię wam, to w ogóle to opakowanie wygląda, jakby tutaj miały być jakieś, nie wiem, ciasteczka. <laughs> Tak mi się to skojarzyło. Tym, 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 tym. Uwaga, prawdziwe złoto. Czy to jest złoty? Czy to jest złoty? Nie, już <laughs> myślałam, bo tutaj tak wyglądał, ale no, no, no. A jak fajnie one wyglądają. A co tu się robi? A, tu się obkręca. Bo to można sobie tak zmieniać i układać tutaj różne rzeczy. O, czekajcie, patrzcie. A, bo chyba coś dobrze ułożyłam i to Co? <laughs> Kolejny złoty! Nie wierzę, ale jaja! Szkoda, że ten sam, ale w ogóle nie wiem, czy ja to tak otworzyłam, bo jakąś zagadkę tu ułożyłam, czy o co chodzi i wyskakuje mi raptem kolejny torch złoty. No to teraz mogą się dwa palniki tutaj zapalnikować na śmierć. Ciekawe, który wygra. Ej, dobra, podobają mi się, słuchajcie, te domki. Czy to są bardziej takie, nie wiem, ich kryjówki, czy coś takiego? O, właśnie, to są chyba kryjówki, bo jeżeli to są szpiedzy, to pewnie mają właśnie takie tajne kryjówki. O, tu taki fajny zielony. No dobra, i jak to się otwiera? Czy ja to serio muszę coś ułożyć, czy to tak samo się otwiera? O co tu chodzi? Czekajcie, poruszam trochę tym. O! Tak, rzeczywiście trzeba ułożyć, żeby się otworzyło, ale beka, jakie fajne. Dobra, słuchajcie, o jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo super są, mega fajne. O, dobra, tym razem mamy jakiegoś niebieskiego. Tu jest co, cała lista. Aha, to jest taka sama, dobra, to nieważne. Gdzie tu jest góra? Gdzie jest góra, gdzie jest dół? Tutaj chyba, dobra. To układamy. Tak nie, czekajcie, tak. O, powinno być, teraz powinno wyskoczyć, patrzcie. Oj, no chodź. O! Dobra, wyskoczyło! Gdzie on się zgubił? Halo? O nie, który to był? To był ten śmietnik? Wyskoczył? Czy to to wyskoczyło? Ej, nie wiem. Co to wyskoczyło? Ja będę musiała to chyba na spowolnionym tempie zobaczyć na kamerze, bo nie widziałam <laughs> tego, tak szybko wyskoczyło. Załadowałam sobie tutaj znowu teraz figurkę tynk i może kolejne wyskoczyć. Powiem wam, super, bardzo mi się podobają. Chyba najlepsze są właśnie te tutaj szpiegowskie domki z całej tej serii. Nie wiem, najbardziej na mnie po prostu zrobiły wrażenie. A wy napiszcie koniecznie w komentarzach, co na was zrobiło wrażenie i jeżeli już macie jakieś właśnie figurki Super Thingsów, a na pewno macie, bo już je wszędzie widziałam w sklepach, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie rzadkie udało wam się trafić i czy ktoś trafił tego Oculusa. Oculusa. Nie wiem, jaki to był Oculus, napiszcie mi w komentarzach. Oculus Max czy Oculus Rift?